Radio Kraków.
Jacek Bańka, dzień dobry. Gościem Radia Kraków jest dzisiaj profesor Włodzimierz Bernacki, wiceminister edukacji i nauki, senator, senator Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Panie ministrze, Rosja zapowiada rozmieszczenie taktycznej broni jądrowej na Białorusi. Czy zatem jesteśmy szczebel wyżej na tej drabinie eskalacyjnej?
Wydaje się, że, że na razie mamy to, te, te działania na, na, na poziomie werbalnym, chociaż do, docierają do nas też informacje dotyczące przegrupowania, jeśli chodzi o samoloty z Federacji Rosyjskiej zdolne do przenoszenia broni jądrowej, ale też miejmy też świadomość tego, że ta polityka Rosji jest polityką presji i, i szantażu, głównie słownego, bo, bo te samoloty zapewne na terenie Białorusi znajdowały się zdecydowanie wcześniej, podobnie jak również cała infrastruktura. Białoruś od samego początku swojego istnienia w tym kształcie obecnym jest tworem, jest państwem całkowicie zależnym wobec, wobec Moskwy, więc to są tylko na razie, miejmy nadzieję, słowa. Natomiast no, z drugiej strony zdecydowana wypowiedź gremiów Paktu Północnoatlantyckiego, tych decydujących, rozstrzygających o tym, że, że każda, każda część terytorium państwa członka Paktu Północnoatlantyckiego będzie chroniona i to bez, bez względu na, na rodzaj zagrożenia.
Jak przekonują białoruscy dysydenci mieszkający w Polsce, obywatele tego kraju nie są zadowoleni, no właśnie z tej rosyjskiej kolonizacji, tak można by rzec. Czy w ogóle, w ogóle jest możliwe dzisiaj przesilenie na, na Białorusi, czy nie za tych dyktatorów?
W mojej opinii można, można powiedzieć, że, że do pewnego stopnia przesilenie w Białorusi czy na Białorusi już się dokonało, bo dokonało się to po sfałszowanych wyborach prezydenckich, kiedy władzę objął Łukaszenka, ale w sposób uzurpatorski. Wydaje się, że te masowe protesty, ale też ta wielka emigracja z terenów Białorusi do Polski i do innych krajów bezpośrednio sąsiadujących z Białorusią, no powoduje, że, że po pierwsze zostało zasiane to ziarno niezadowolenia i buntu w terenie Białorusi. Po drugie, te rozruchy, zamieszki, ta rewolucja demokratyczna pokazała też słabość reżimu, bo reżim może posługiwać się dzisiaj tylko metodami siłowymi, brutalnymi, a więc wojsko i policja. No i wreszcie po trzecie, To, co wydarzyło się wtedy, stworzyło elity polityczne. Owszem, one na razie póki co znajdują się poza granicami kraju, ale, ale pamiętajmy naszą drogę do niepodległości, do, do suwerenności. Ona w, pewnej, w pewnym sensie była taka sama, więc najpierw był, przepraszam, ograniczę się tutaj do końcówki dwudziestego wieku, a więc najpierw była rewolucja Solidarności, a, a kilka lat później, dokładnie dziesięć, Polska uzyskała suwerenność, niepodległość, więc wydaje się, że, że ta, ta ścieżka, ta droga jest podobna.
Tymczasem w sobotę minęły dwa lata od aresztowania Andrzeja Poczobuta. Czy, czy polska dyplomacja nadal jest aktywna w tej sprawie? No wiadomo, że działa w ciszy dyplomacja. No ale czy, czy coś pan wie na ten temat?
Tak, o, o, oczywiście tak, bo, bo rzecz dotyczy nie tylko osób tych najbardziej znanych, jak Andrzej Poczobut czy Angelika Borys, czy, czy tych, których znamy z, z imienia i, i nazwiska jako obserwatorzy sceny politycznej, ale pamiętajmy, że, że na terenie Białorusi znajduje się bardzo liczna grupa Polaków. To w zależności od statystyk mówi się o, o setkach tysięcy, więc w tej sytuacji no, celem, jaki stawiamy sobie jako rząd Rzeczypospolitej, ale wydaje się, że tutaj cała klasa polityczna w tym jest zgodna, to jest wsparcie dla wszystkich Polaków mieszkających na Białorusi, bo pamiętajmy o, o tym, że wraz z tym brutalnym przejęciem władzy przez Łukaszenkę no, te restrykcje są, są bardzo, bardzo szerokie, bo one dotyczą nie tylko aresztowań, ale, ale również dotyczą relegacji, relegowania z uczelni, ograniczenia praw pracowniczych czy zwolnienia z pracy, więc tutaj jest cała masa działań ze strony nie tylko rządu polskiego, ale, ale i naszych sojuszników w celu stałego wywierania presji na Białoruś. Z tym łączy się również to, z czym premier Morawiecki, z tym postulatem, z którym był też na ostatnim posiedzeniu Rady Europejskiej, a więc żeby sankcje te daleko posunięte jeszcze mocniej dotknęły Białoruś, bo, bez, bo jeśli poluzujemy dyktatorom swobodę działania w tej przestrzeni międzynarodowej, no to wtedy może się to źle skończyć dla tych, którzy mieszkają na terenie Białorusi.
Tymczasem, panie ministrze, Ministerstwo Edukacji i Nauki zapowiada powrót emerytury nauczycielskiej i to jeszcze w tej kadencji Sejmu. Po trzydziestu latach pracy to byłby prosty powrót do rozwiązań, które już kiedyś obowiązywały?
No tak, bo, bo ja przypomnę tutaj, że, że na przełomie lat dwa tysiące ósmym dwa tysiące dziewiątym, czyli że za naszych poprzedników, zostały ograniczone, ograniczona ta możliwość wcześniejszego przechodzenia na emeryturę. Owszem, pięknie się mówi o zawodzie nauczyciela, ale pamiętajmy, że jest to zawód wymagający bardzo wiele od tych osób, które ten zawód wykonują, bo, bo to jest stała presja, to jest stała presja, to jest naprawdę wiele godzin spędzonych nie tylko przy tablicy, ale godzin spędzonych z uczniem w pracowniach, czy też poza, poza szkołą. To jest rzeczywiście praca, która powinna gwarantować taką właśnie możliwość wcześniejszego przejścia po, po właśnie po dwudziestu latach pracy przy tablicy. Natomiast no, kwestią też ta, tą, którą my podnosimy, to, to jest spowodowanie, aby za, za pomocą tego mechanizmu nie tylko uczynić tu, tu wielki ukłon w stronę środowiska nauczycielskiego, ale też sprawić, aby ten system był bardziej elastyczny, a więc w sytuacji czy to niżu demograficznego, czy, ale też i momentów takich jak ostatnio za sprawą uchodźców z Ukrainy, aby ten system był elastyczny, a więc ta łatwość przyjęcia, i to przecież się stało, w tym roku mamy sto osiemdziesiąt siedem tysięcy dzieci z Ukrainy, w tym ponad dwadzieścia tysięcy przedszkolaków, no to pokazuje, że, że utworzenie, stworzenie takiego mechanizmu będzie dawało z jednej strony szansę przejścia wcześniejszą, na wcześniejszą emeryturę, a z drugiej strony możliwość, no mimo wszystko, kontynuowania pracy.
No, no właśnie, panie ministrze, czy planują państwo mechanizmy zachę- zachęcające do pozostania na rynku pracy mimo osiągnięcia uprawnień emerytalnych? No dziś emeryt pozostający na rynku pracy ma ulgę w podatku P I T choćby.
No tak, <laughs> ja, ja muszę z własnego doświadczenia powiedzieć, że, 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 że moja żona jest zachwycona, bo skończyła sześćdziesiąt dwa lata, jest pracownikiem jednej ze szkół na terenie województwa małopolskiego i, i dzięki temu, że, że nie przeszła na emeryturę, a dalej wykonuje to, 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 ten, to, to swoje powołanie, tę, tę swoją misję, no zerowy podatek, to, to, to naprawdę w wypadku pensji nauczycielskich też, też warto mieć na uwadze, więc to jest chyba najsilniejsza, naj, najpoważniejsza zachęta do tego, aby pozostawać w zawodzie, bo też miejmy świadomość tego, że też istnieje wcale nie mała grupa osób zatrudnionych w oświacie, osób, które były już na emeryturze lub też pobierały świadczenia kompensacyjne, ale ze względu na sytuację, chociażby tutaj dotyczy to dzieci z Ukrainy, no, stworzyliśmy też mechanizm formalno-prawny, aby mogły powrócić do pracy.
To panie ministrze, na koniec świat akademicki i w Krakowie jest w żałobie z powodu śmierci rektora Politechniki Krakowskiej, architekta, naukowca o ogromnej wiedzy. Jak pan będzie wspominał profesora Białkiewicza?
Ja bardzo dobrze będę wspominał pana profesora Białkiewicza. Dla mnie to był wstrząs, cios, dlatego że, że nie tak dawno miałem możliwość spotkać się z panem profesorem i, i, i naprawdę dla mnie, dla mnie, dla mnie to jest, to jest, to jest szok, że tak wspaniały człowiek, architekt, człowiek, który był no, niesamowicie zaangażowany w, w projekty nie tylko na, na, na terenie Polski, ale również poza granicami. Tutaj wielka jego, wielkie jego dzieło, jeśli chodzi o, o, o projekty dla, dla, dla Kościoła. No, no, no rzecz y, trudna do, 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 do przecenienia. No, niestety dzieje się tak, że, że tak wspaniali ludzie od nas odchodzą. Będzie bardzo trudno to miejsce. To, no, no, brakuje słów, przepraszam.
W Radiu Kraków profesor Włodzimierz Bernacki, wiceminister edukacji i nauki, senator Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Radio Kraków.